Siemaneczko, dzisiaj porównamy ceny Ubera z Polski do Ubera w Niemczech. Dokładnie Katowice z Berlinem. W Polsce jechaliśmy, chcieliśmy pojechać z Będzina do Katowic. Kosztowało bez, bez zniżki, bo miałem zniżkę trzydzieści osiem złotych za mniej więcej trzynaście kilometrów. Tutaj zobaczymy za siedem kilometrów w Niemczech zwykły Uber siedemnaście euro. Czyli w sumie nie jakoś dużo, dużo więcej. Też jest też czekaj i oszczędź, jest tak samo jak i u nas ta możliwość za trzynaście euro, Uber X L dwadzieścia dwa, Comfort dwadzieścia jeden, Assist, czyli żeby ktoś nam pomagał, zwierzęta, o, jest też jakiś premium dwadzieścia siedem pięćdziesiąt, Green tyle samo, taksówka droższa, prawie tyle samo co premium w sumie. I też są hulajnogi jeszcze, rowery, u nas tego nie ma, Uber Taxi Van, <clears throat> nawet jest jak dostać się publicznym transportem, Uber X Priority i Uber Taxi dla niepełnosprawnych. Także podsumowując, bardzo ceny podobne są jak i u nas w Polsce. Za taki teraz, bo tutaj jest tylko siedem kilometrów, u nas było trzynaście, czyli w sumie dwa razy więcej mogłoby się zwiększyć. Ale no, zobaczymy następnym razem, porównam coś, żeby było tyle samo dokładnie kilometrów i wtedy będziemy wiedzieć. Także siemanko, pozdrawiam Was. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Siema.